Witam wszystkich w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Um, dzisiejsza przedmowa będzie się opierała pokrótce na apostole Pawle, jego życiu i na cechach jego charakteru jako wzór do naśladowania. Spojrzymy trochę na początek jego służby i kilka innych momentów z jego życia. Na sam początek chciałbym, abyśmy otworzyli Dzieje Apostolskie na dziewiątym rozdziale <clears throat> od dziewiętnastego wersetu. A gdy przyjął pokarm, odzyskał siły i przebywał zaledwie kilka dni z uczniami, którzy byli w Damaszku, a już zaczął zwiastować w synagogach Jezusa, że On jest Synem Bożym. Do tego miejsca. Pawłowi możliwe, że było troszkę łatwiej głosić Słowo Boże z powodu tego, w jakim domu się urodził, jak był wychowywany i czego był już nauczony, ale najważniejszą częścią jest to, że Pawłowi zajęło zaledwie kilka dni, aby podjąć raczej ważnej decyzji. I zaledwie kilka dni po nawróceniu już pełnił służbę Bożą. Nie siedział, nie robiąc przez tygodnie, nic nie robiąc przez tygodnie, przez miesiące, przez lata. Nie wymawiał się tym, że nie rozumie, że nie pojmuje, że nie nadaje się do tego czy do tamtego, czy jest za słaby, by się podjąć tego zadania. Od razu, prawie natychmiast, po uzdrowieniu jego oczu, pełni wolę pańską. A tak jak i my, Paweł był tylko człowiekiem. Owszem, urodzonym w innych czasach, dorastającym w innych zwyczajach, mającym dostatek i wykwintne wykształcenie nawet, ale był tylko człowiekiem.
I na jego przykładzie widać, że jest możliwe całkowite oddanie się Bogu i podjęcie służby, jakakolwiek by ona nie była, natychmiast po nawróceniu. Nie trzeba czekać na głębszą wiarę i doszukiwać się większego poznania, by zacząć służyć Bogu. Jeżeli podchodzimy do tego ze szczerym sercem i prawidłowym nastawieniem. Bo samo czytanie słowa, modlitwa i dbanie o naszego wewnętrznego człowieka jest już zaczątkiem tej służby. A jakże inaczej ma nasza wiara i poznanie się pogłębić, abyśmy byli gotowi do dalszego dzieła Bożego, jeżeli nawet nie podejmiemy pierwszych kroków. Kiedy pracodawca zatrudnia nas na poziomie podstawowym, nie oczekuje, że będziemy wszystko wiedzieć o, nasze, o naszym stanowisku i naszej funkcji, ale nadal oczekuje, że naszą pracę będziemy wykonywać i będziemy ją wykonywać jak najlepiej potrafimy. Ale i też oczekuje, że z czasem nauczymy się wszystko wykonywać poprawnie i nienagannie. Tak samo jest z naszą pracą dla Boga. Nikt po nowonarodzeniu nie ma głębokiej wiedzy albo wielkiego poznania. Ale liczy tutaj się nasze nastawienie do zadania i to, czy my będziemy w tym zadaniu leniwi, czy też pracowici. Także powtórzę jeszcze raz. Tak jak Paweł szedł i zwiastował Pana Jezusa Chrystusa kilka dni po nawróceniu, tak i my nie powinniśmy czekać z tą wymówką, że jesteśmy nowonarodzeni, że jeszcze nie rozumiemy, że jeszcze nie mamy siły, że jeszcze nie dajemy rady, ale powinniśmy podjąć decyzję i każdego dnia dążyć do większego poznania Słowa Bożego. I jest tutaj następny fragment, który chciałbym przeczytać. Otwórzmy sobie pierwszy list do Koryntian, też na dziewiątym rozdziale, od szesnastego wersetu. Bo jeśli Ewangelię zwiastuję, nie mam się czym chlubić, jest to bowiem dla mnie koniecznością, a biada mi, jeśli bym Ewangelii nie zwiastował. Albowiem jeśli to czynię dobrowolnie, mam zapłatę, jeśli zaś niedobrowolnie, to sprawuję tylko powierzone mi szafarstwo. Jakąż wtedy mam zapłatę? Tę, że zwiastując Ewangelię, czynię to darmo, aby nie korzystać z prawa, jakie daje mi, jakie mi daje zwiastowanie Ewangelii.
I Paweł oczywiście mówi o zwiastowaniu Ewangelii, ale jako apostoł było to jego służbą. I także podchodząc do naszej służby, musimy to robić dobrowolnie. I musimy dobrowolnie wybrać jej czynienie. Bo w przymuszonym czynieniu czegokolwiek brakuje miłości i dobroci. A zapłatą naszą jest wieczność z Bogiem. Jak więc spędzimy wieczność z Panem, któremu służymy z przymusu i bez miłości? Wszystko opiera się na naszym wyborze, na naszej decyzji i tę decyzję podejmujemy każdego dnia. Każdego dnia otwierając oczy, ja podejmuję decyzję iść za Jezusem. Czasami wychodzi mi to lepiej, czasami gorzej. Czasami dni są lepsze, czasami gorsze. Czasami przeszkody i doświadczenia są lżejsze, czasami cięższe. Ale każdego dnia wybieram iść za Jezusem. Każdego dnia podejmuję dobrowolnie tę, tę decyzję. A kiedy się potknę, uchybię, zrobię błąd, żałując, błagam o wybaczenie. I z wszelką starannością podchodzę z powrotem do mojej służby, starając się o to, aby tych błędów już nie popełniać. Um, przewróćmy teraz e, kartkę na kolejną stronę i przeczytajmy dwa wersety nadal z dziewiątego rozdziału od dwudziestego szóstego. Ja tedy tak biegnę, nie jakby na oślep, tak walczę, nie na pięści, nie jakbym w próżnię uderzał. Ale umartwiam ciało moje i ujarzmiam, bym przypadkiem będąc zwiastunem dla innych, sam nie był odrzucony. Podchodząc do naszej służby e, i pracy dla Boga, musimy pamiętać o tym, że zawsze będziemy walczyć z naszym ciałem. I nie możemy wykonywać naszej pracy nienagannie, jeżeli nasze ciało cały czas nad nami wygrywa. I poddajemy się różnym zachciankom tego naszego cielesnego człowieka. Paweł pisze, że umartwia swoje ciało, ale nie jest to czynność, której sami z siebie możemy dokonać. Nie jest to coś dosłownego.
A raczej znowuż polega na naszych wyborach i podjętej decyzji. Tylko dzięki Bogu mamy siłę zwycięstwa nad ciałem i możemy nasze zachcianki ujarzmić, ale muszę dobrowolnie wybrać, czy chcę, aby Bóg mi pomógł. Nasze ciało możemy umartwić jedynie poprzez ufność w Boga, czytanie i poznawanie Słowa Bożego i modlitwę. Jeżeli nie będziemy każdego dnia umartwiać naszego cielesnego człowieka i nie będziemy ujarzmiać naszych ziemskich zachcianek i pożądliwości, nic z naszego biegu nie będzie. Życie i służba apostoła Pawła jest tak obszerna, że nie da się jej omówić w kilkunastu minutach. Dlatego chciałem się skupić tylko na tych kilku aspektach, ale jeszcze na koniec chciałbym, abyśmy przeczytali jeszcze jeden werset, bo podkreśla on całe życie Pawła po nawróceniu i to nadal jest pierwszy list do Koryntian, jedenasty rozdział, pierwszy werset. Bądźcie naśladowcami moimi, jak i ja jestem naśladowcą Chrystusa. A więc najważniejszą cechą a, charakteru Pawła było to, że był przede wszystkim naśladowcą Jezusa Chrystusa. Amen.